Myślisz, że empatia to supermoc? Ta piękna cecha, która pozwala ci czuć to, co czują inni? A co, jeśli powiem ci, że ta supermoc to otwarte drzwi, przez które wchodzą manipulatorzy, aby przejąć kontrolę nad twoim życiem? To jest mroczna strona empatii. Broń, której używają przeciwko tobie, a ty nawet o tym nie wiesz. Czy kiedykolwiek czułeś się kompletnie wyczerpany po rozmowie z przyjacielem, który znowu miał kryzys? Albo zgodziłeś się na coś, czego wcale nie chciałeś, tylko po to, by nie sprawić komuś przykrości? Jeśli tak, to witaj w klubie. Jesteś empatą, a to oznacza, że jesteś głównym celem dla emocjonalnych wampirów. Zrozummy najpierw, czym jest empatia. To nie jest jakaś magiczna mgiełka. Psychologowie dzielą ją na dwa główne typy. Pierwszy to empatia afektywna. To jest to, co czujesz. Ból twojego przyjaciela staje się twoim bólem. Dosłownie rezonujesz z jego emocjami. Drugi typ to empatia kognitywna. To jest to, co rozumiesz. Potrafisz intelektualnie pojąć, co ktoś czuje i dlaczego, nawet jeśli sam tego nie odczuwasz. Większość z nas ma mieszankę obu. Czujemy i rozumiemy. To jest zdrowe. Problem pojawia się, gdy spotykasz kogoś z wysoką empatią kognitywną i zerową afektywną. To jest podręcznikowa definicja manipulatora, narcyza lub psychopaty. Oni doskonale rozumieją, które guziki nacisnąć, by wywołać w tobie poczucie winy, litość czy obowiązek. Ale nic nie czują. Dla nich twoje emocje to tylko narzędzia. Dźwignie do pociągnięcia, by dostać to, czego chcą. Jak to wygląda w praktyce? Przyjrzyjmy się kilku typowym scenariuszom. Scenariusz pierwszy. Emocjonalny wampir. Masz takiego znajomego. Dzwoni tylko, gdy ma problem. Godzinami opowiada o swoim dramacie. Ty słuchasz, doradzasz, wczuwasz się. Twoja bateria emocjonalna spada do zera. Gdy rozmowa się kończy, on czuje ulgę. Ty czujesz się, jakby przejechał po tobie walec. A kiedy ty masz problem? Cisza znika, nie ma czasu. To nie jest przyjaźń. To pasożytnictwo emocjonalne. Użył twojej empatii jako darmowej sesji terapeutycznej. Scenariusz drugi. Mistrz poczucia winy. To może być partner, rodzic albo szef. Jego ulubiona broń? Twoje sumienie. Wiem, że jesteś zmęczony, ale gdybyś naprawdę mnie kochał, szanował, zostałbyś po godzinach i pomógł mi z tym projektem. Czujesz to ukłucie? To twoja empatia mówi, on ma ciężko, muszę pomóc. Manipulator wie, że nie odmówisz, bo poczucie winy będzie dla ciebie gorsze niż dodatkowe dwie godziny pracy. On nie prosi, on szantażuje. A walutą jest twoje dobre serce. Scenariusz trzeci. Wieczna ofiara. Ten typ człowieka ma zawsze gorzej. Cokolwiek by się działo, cały świat jest przeciwko niemu. Opowiadają ci swoje historie tak, by wzbudzić litość. Miałem trudne dzieciństwo, dlatego tak się zachowuję. Twoja empatia aktywuje tryb ratownika. Chcesz im pomóc naprawić ich życie, ale ofiara nie chce pomocy. Chce uwagi i zwolnienia z odpowiedzialności. Twoja litość to dla nich licencja na bycie dupkiem. Twoja empatia staje się ich wymówką. Pozwalasz im na więcej, bo przecież tyle przeszli. To nie tylko jednostki. Ten mechanizm działa na masową skalę. Reklamy społeczne pokazujące cierpiące zwierzęta czy głodujące dzieci. One nie apelują do twojego rozumu.
Apelują do twojej empatii afektywnej. Chcą, żebyś poczuł ból tak mocno, że jedynym sposobem na jego złagodzenie będzie wysłanie pieniędzy. Politycy opowiadający ckliwe historie o jednej osobie, by przeforsować ustawę, zamiast przedstawiać twarde dane. Wiedzą, że historia jednej babci, która nie ma na leki, poruszy cię bardziej niż statystyki o tysiącach. To zjawisko nazywa się efektem identyfikowalnej ofiary. Nasz mózg jest zaprogramowany, by bardziej przejmować się jednostką, którą możemy sobie wyobrazić, niż anonimową masą. Twoja empatia jest hakowana na poziomie biologicznym. Okej, brzmi to beznadziejnie. Czy to znaczy, że masz stać się zimnym, nieczułym draniem, żeby przetrwać? Absolutnie nie. Rozwiązaniem nie jest wyłączenie empatii, ale jej świadome kontrolowanie. Musisz zmienić się z gąbki, która wchłania wszystko, w filtr, który przepuszcza tylko to, co wartościowe. Jak to zrobić? Oto cztery filary pancerza empatii. Po pierwsze, rozpoznaj wzorce. Zacznij świadomie obserwować swoje interakcje. Jak się czujesz po rozmowie z daną osobą? Podbudowany czy wyczerpany? Czy ta osoba daje cokolwiek w zamian? Czy to relacja dwukierunkowa, czy autostrada w jedną stronę? Zacznij ufać swojemu emocjonalnemu kacowi. To twój system wczesnego ostrzegania. Po drugie, ustal granice. Nie to pełne zdanie. Nie musisz się tłumaczyć. Nie mogę teraz rozmawiać. Nie mam na to siły. Nie wezmę tego na siebie. Początkowo będzie to trudne. Będziesz czuł się winny, to normalne. Manipulatorzy zaprogramowali cię, byś tak się czuł, ale każda odmowa to trening dla twojego mięśnia asertywności. Z czasem staje się łatwiejsze. Granice nie oznaczają, że jesteś niemiły, oznaczają, że szanujesz siebie. Po trzecie, praktykuj współczucie na dystans. To kluczowa koncepcja. Możesz rozumieć i troszczyć się o kogoś, nie biorąc na siebie jego cierpienia. Pomyśl o chirurgu. Jest pełen współczucia dla pacjenta, ale musi zachować emocjonalny dystans, by skutecznie operować. Gdy ktoś opowiada ci o problemie, powiedz: to brzmi naprawdę ciężko, rozumiem, dlaczego jesteś zdenerwowany. Uznajesz jego emocje, empatia kognitywna, ale nie mówisz, teraz ja też jestem zdenerwowany. Empatia afektywna. Dajesz wsparcie, a nie wchłaniasz trucizny. Po czwarte, naładuj swoją baterię. Nie możesz nalewać z pustego dzbanka. Empatia zużywa ogromne pokłady energii mentalnej. Musisz mieć zaplanowany czas na regenerację. Czas tylko dla siebie, bez pomagania, słuchania i naprawiania innych. Co cię ładuje? Spacer, książka, muzyka, cisza. Znajdź to i traktuj to jak świętość. To nie jest egoizm. To jest warunek konieczny, by móc w zdrowy sposób dawać coś z siebie innym. Empatia nie jest twoim wrogiem. Niekontrolowana empatia jest. To potężne narzędzie, które może budować głębokie relacje i zmieniać świat na lepsze. Ale jak każde narzędzie może zostać użyte przeciwko tobie, jeśli nie wiesz, jak się nim posługiwać. Przestań być ofiarą własnej dobroci. Zacznij być świadomym architektem swoich relacji. Naucz się chronić swoje serce, nie zamykając go. To jest prawdziwa siła.